Witam serdecznie, dwudziesty trzeci grudzień. Jutro mamy Wigilię. A tutaj mi sytuacja taka, że e, zaczęły mi się wylęgać młode. Dobrze, że to już teraz za-, zauważyłem, bo mamy tutaj ryby do-, towarzyszące. I e, pierwsze młodziaki wypadły, gdzie wrzuciłem je ciach już tutaj do kojca. Są też y, młodziaki L sześćdziesiąt sześć. I cóż, i teraz y, operacja pod tytułem y, przenosiny y, samca na górę, by tutaj już się dokonały, dokonał wylęk i żeby tutaj się młode y, już wychowywały przez parę dni w kojcu. Oczywiście dam tutaj dodatkowe natlenianie, bo jest to bardzo ważne, żeby ryby miały dodatkowy tlen. A ja będę oczywiście, czy jutro jeszcze w pracy, czy podczas świąt będę zajeżdżał tutaj i sprawdzał, co się tutaj dokładnie dzieje. Cieszę się, że wylęgły się jakieś młode po długiej przerwie, bo tutaj miałem lekki zastój, ale był moment obfitości, więc trzeba było też i cierpliwie poczekać, nie stresować ryb, po prostu robić dalej swoje, a ryby ro-, zrobią to, co do nich należy. Tak więc yy, mówię tutaj przy tej okazji, składam wszystkim serdecznie, serdecznie życzenia na święta. Pokażę tutaj już drugiego samca. O, ciach. Eee, drugi samiec, no, który jak zapalę światło, czuję, że popsuje to wszystko. Eee, drugi samiec jest fajny, jeżeli chodzi o umaszczenie, bo jest bardzo dużo białego na nim. A tu z boku jeszcze młodziutka gdzieś tam samiczka e, siedzi, więc ona dopiero za jakiś czas będzie podchodziła do tarła, ale już siedzi e, blisko, e, blisko samca. Natomiast tutaj Stachu siedzi z jajkami lub już z młodymi, a Zuzka na górze. Więc zaraz mówię, zabieram się za przenosiny. Nie jest to nic skomplikowanego, ponieważ mamy groty i z grotą jest to operacja bardzo prosta.
Biorę sobie grotę o podobnej wielkości. Wkładam ciach, żeby mi się cała konstrukcja nie zawaliła. I wyciągam grotę z samcem. O. Teraz postawię na chwilę. Włączę tylko światło. Kurczę, mokre ręce, wybaczcie mi. I troszeczkę zbliżę. Ociach. I postaram się wam pokazać, jak to wygląda w środku. No pokażesz? No, zlisił się tak, że teraz akurat nie chce nam pokazać ani jajek, ani młodych. No, dziad. Dziad totalny. Ale fajnie, że... O, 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 czekaj, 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 czekaj. O, gdzieś tam pod płetewką, o, widać maluchy. Tak to, proszę Państwa, proszę Państwa, wygląda. Tak więc w tym momencie, o, przenoszę. Przy przenoszeniu pamiętajcie, żeby o, ja wkładam grot do kotnika i wygląda to już w ten sposób. Nie zgniotłem drugiego. Nie, siedzi. Tak więc o, wkładam kotnik zatwierdzony. Jeszcze sprawdzam, czy gdzieś tam nie ma szczelin, żeby młode też nie wypadały, bo te kotniki mają to do siebie, że potrafią się rozłożyć. Ale widzę, że wszystko jest dobrze. Tak więc resztę pokażę już za kilka dni. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin. Jeszcze raz wszystkim wszystkiego najlepszego z, z okazji świąt.